Uczestnicy warsztatów fotograficznych w Ośrodku Postaw Twórczych przy ulicy Działkowej zaprezentowali swoje prace na pierwszym w Polsce festiwalu publikacji fotograficznych Paper Photo Festival w Katowicach.
Właściwie festiwal książkowy, natomiast w tym roku były dwa konkursy na książki fotograficzne i na makiety. I nasze cztery książki, które w zeszłym roku w czerwcu, w tym roku w czerwcu prezentowaliśmy, książki kursantów zostały wybrane do wystawy pokonkursowej, a książka właśnie Oli Pawłowskiej, której wystawa tutaj na korytarzu wisi, więc zapraszamy do oglądania jej, jest na shortliście i będzie mieć szansę powalczyć o jedną z głównych nagród.
Dlaczego dwa martwe gołębie nie mogą latać, skoro mają aż cztery skrzydła? Książka, która znalazła się na shortliście podczas tegorocznego Paper Photo Festival. Książka, która opowiada o trudnej miłości, która opowiada o gołębiach, które muszą dopasować się do życia w mieście oraz o tym, jak ciężko dopasować się, kiedy nie jesteśmy częścią tej samej układanki.
W Katowicach pokazano pracę czterech kursantów zajęć z fotografii w Ośrodku Postaw Twórczych.
To jest książka właśnie Oli, jest książka Olka Kubiaka Ilu mieć potomków, Kazimiery Bielawskiej Wyrwane i Katarzyny Jankowskiej Kobieta o zimnych dłoniach.
Zdjęcie za moimi plecami to wystawa, która została powieszona 2 lata temu. Tak, 2 lata temu, kiedy byłam po moim pierwszym roku właśnie w OPT. A wystawa książki na Paper Photo Festival to jest moja pierwsza książka fotograficzna, którą właśnie wykonałam, kiedy byłam w klasie maturalnej, kiedy byłam przed różnymi zmianami w moim życiu i no teraz jak też na nią patrzę, no to widzę taką książkę, która jest o bardzo takim szybkim rozwoju, o planach, o marzeniach, więc dlatego też patrzę z taką czułością chyba na tą książkę, bo właśnie ona jest jeszcze z tego okresu takiego, powiedzmy, przed tymi takimi dużymi rozczarowaniami.
Jest to książka Kobieta o zimnych dłoniach i zrobiona w ramach kursu w Opecie razem z Filipem Jasią. A wysłałam pracę na festiwal, dlatego że jest to pierwszy taki festiwal <laughs> w Polsce, w którym można pokazać tego typu pracę, tak dedykowany. A gdzieś w którymś momencie, jak robiłam zdjęcia, stanęłam w takim punkcie, że chciałam czegoś więcej i wtedy znalazłam ten kurs w Opecie, książki fotograficznej i chciałam spróbować i okazało się, że jest to bardzo fajna forma Opowiadanie historii zdjęciami jest czymś więcej niż samo robienie zdjęć.
Oprócz tej wystawy makietowej jest też wystawa książek fotograficznych w dużych nakładach, wydawane oficjalnie przez duże wydawnictwa też, więc warto sobie też zobaczyć, jak wygląda ten rynek książek i jaka to jest forma wypowiedzi artystycznej.
W październiku tego roku ruszył kolejny semestr kursów realizowanych w Ośrodku Postaw Twórczych przy ulicy Działkowej. Szczegóły znajdują się na stronie internetowej www.opt-art.net.